Six, five, four. Nie będzie głośno. Chłopaki, zaczynamy coś. O! Uwaga, patrzcie! To jest niegłośno. Patrz. O!
Everybody look. What is it?
Jest! Zaczyna się.
Come here, it's a bit louder in there.
Patrzcie, jak te są takie świderki. Jakie kolory widać? Wow! Patrzcie się. Wow! Teraz. Wow! Dużo zielonych jest. Patrzcie, jak fajnie wysoko lecą. Nawet tu. Patrzcie. Ja cię. Patrzcie, tutaj nawet lecą na bok. Uwaga. Dobra. O, teraz są malutkie, malutkie. Przygotowują się do następnych. I uwaga. Oho. O! O! Patrzcie, takie duże. O! O, te mają takie fioletowe, niebieskie na końcu, nie? Patrzcie się. Ja cię. Ja. Ja cię. Ja. Ja cię. Ja. <laughs> Patrzcie, tam leci jedna do góry. Wow. <laughs> Patrzcie, leci następna do góry. Znowu bum. Wow. <laughs> Wow. <laughs> Patrzcie na to. No, dobra. Lecą następne. Uwaga.
Those are cool.
No. Uwaga.
Lecą następne, następne.
I
Te, co lecą super wysoko, to strzelają, prawda? Dosyć mocno. Ale te są fajne, bo one różne kolory mają.
These are cool.
Zielone, różowe, niebieskie. A wstęgi takie, prawda? Ten dymek jest taki biały na początku. A zawsze właśnie jak widać, że coś leci do góry, to znaczy, że z tego potem wystrzeli na górze. Musisz się patrzeć, jak coś poleci, to patrzcie na samą górę, jak coś mruga, to tam będzie też wystrzał. O, te są super. Ale piękne. Ja cię. No super.
Hi, Chris.
Jak się wam podoba?
I want to sit down on the floor.
No, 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 siadajcie jak chcecie.
Can I?
Ale te są ładne, co? Wow, patrzcie na tą, co leci na samą górę. Wow. Uwaga, następna. Też, ale wybuch był. Wow. O. Ja cię, ale super. Ja. Nie, one tu nie przyjdą.
Yeah, I told him I'm going to
One tu nie dolecą, G G. One tylko tak wysoko lecą, to to tak wygląda. O, patrzcie. Te, co lecą tak wysoko, to one tu tak wyglądają, że...
Yeah. Right, I'm gonna go get some pictures of you. Right, switching bit. It's so cute. You're adorable.
<laughs> O! Uwaga.
Carrie, smile, say cheese. I'm saying cheese in.
Patrzcie, znowu. O! Różowo... O, takie wstęgi piękne. Wow!
Funny now. Is it finished?
Wow. <laughs> O, lecą następne, uwaga. Nie, nie, one zawsze się wypalą, Gege, jak spadają na dół, wiesz? Patrzcie. Bum, bum. Cyk, cyk, cyk.
Pretty. No running now, they're burning. Look at that water. Look like you're
Na sam koniec będzie na pewno największy.
Oh no.
No. O, patrzcie się, jak się mienią. O, teraz te lecą do góry.
Huh?
Słucham?
Imagine if the last one said twenty twenty-five.
O, może tak zrobią. Zobaczymy. Patrzcie, jak te się fajnie rozbłyskują.
Chocolate.
Wow.
Everyone's sitting down. Everyone's sitting down.
Wow. O, patrzcie na te. Ło, tam jakaś duża poleciała. Wow. Tam jakieś duże latają. Wow. Wow.
O, patrzcie, jak się te mienią. Wow.
Look at the, at the clouds over there.
No, one jeszcze na ziemi strzelają.
What?
No. Patrzcie. No, tam jest, się zrobiła tak, tak pełno dymu, prawda?
Movie.
Dobra.
Little crisps.
O, te są ładne. Patrzcie. O. Tam do góry coś leci. Wow. O. Wow. O. Wow. Wow. O. Te są super wysoko latają, nie? O. O. Ale te robią dużo szumu. Wow. Wow. Wow.
Te są super. Wow. Jo. Jo. Wow.
Finished.
That one was scary.
You wanna go?
Is that scary?
I think it's done.
Okay, so bye bye then. Say thank you for play.
O, jeszcze.
Oh.
Jeszcze będzie. Na samym końcu będzie najwięcej.
What do you mean?
No na samym końcu będzie takie bum, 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 bum.
That one
Na samym końcu, zobaczycie. To na samym końcu będzie takie wow. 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 Wow.
that scared me.
Jo. Widzia- Jo. <laughs> Wow. <laughs> Te są super na samej górze. Wow. Uwaga. Lecą jeszcze żółte teraz. Takie. Znowu różne kolory. Wow. Uwaga, coś do góry leci. Wysoko lecą jakieś. Jo. Wow. Koniec. Jeszcze coś tam leci. Chodźcie tu, chłopaki. Koniec. Wow, jak było?
Wow, jak było? <laughs> Gege.
Just Mama.
Patrz, ile tam jest dymu. Wow, chodźcie, idziemy teraz mamy poszukać.
It looks like a tornado.
No, na samym końcu było su... Gabriel, stój tu teraz.
What about if we go in there?
Gdzie?
In the dim?
Nie, nie, ale było. Patrzcie się, na samym końcu widać księżyc świeci pięknie.
Oh.
Wow, ale jest dym.
Call Mama where she is.